Rycerze i kapłani, aniołowie i żołnierze, bohaterzy. Ocaliliście Ashan przed potopem demonów i pokonaliście je. Zanim wrócicie do zniszczonych domów, odbudować je i rozpalić ogniska, chcę wam złożyć hołd.
Dobrze prawi! Niech żyje cesarzowa Gwendolyn!
Szczególnie sławmy Archanioła Michała za geniusz strategiczny i sprawne dowództwo, które sprawiły się lepiej niż wszyscy książęta Sheogu.
Za Michała! Dzięki Elratowi za aniołów!
I choć wszystkie księstwa dowiodły swej siły oddania i odwagi w tej strasznej wojnie, jedna dynastia najbardziej zasługuje na wspomnienie. Antonie z księstwa Gryfów, ty i twój ród zapłaciliście za zwycięstwo straszliwą cenę, co w zadumę jako i wielki podziw nas wprawia.
Niech żyją Gryfowie! Za dzieci Sławoja!
Macie miejsce u mego stołu, a w sercu wielki dług na zawsze.
Będziesz świętować?
Będę cieszyć się triumfem mych bliskich.
Hmm. Na pewno jesteś dumna ze swych dzieci.
Jestem. Ujmę to delikatnie. Jestem z nich nader dumna i pod wrażeniem ich czynów.
Chyba myślą, że to już koniec wojny.
Niech myślą, niech się nim nacieszą, odetchną.
Nie stać nas na wytchnienie. Ich zwycięstwo jest pozorne. Błahe. To była ledwie próba sił z widocznym wrogiem. A będą inne wojny, gdzie wróg nie da nam tak chętnie otwartego pola.
Ta wojna nie jest naszą, tylko waszą.
Ty wszak już wybrałaś. Tyś nie ze mną, lecz przeciw mnie. Oddałaś się ciemności. Wyrzekłaś się Elrata.
To ty i podobni tobie mi go obrzydzili. Ja sama nie szukałam Malasy.
A więc wracaj do swych cieni i racz się nimi, póki możesz. Wezwę moje legiony i światłość rozproszy tę twoją zdradziecką ciemność. Raz na zawsze.
Wolę już świat w ciemnościach, niż świat, w którym tyś jest jedynym światłem.
Teraz, namiestniku mój, przewódź nam w modlitwie do Elrata.
Elrat, smoku światłości, sławimy Twe imię. Za to zwycięstwo, chwałę i szansę zmycia naszych niedoskonałości. Zwyciężyliśmy w wojnie z chaosem. Miejmy się jednak na baczności. W gruzach naszych zburzonych wież czają się cienie. Bezimienni rosną w siłę i nie spoczną, póki nie zagaszą światłości w naszych domach. Więc powiadam, ponieśmy światłość i płomień do ich kryjówek i wyrzućmy ich z naszej ziemi!